Vampire: The Masquerade Bloodlines to była produkcja pełna błędów, technicznie momentami rozpadająca się w rękach, ale jednocześnie absolutnie wyjątkowa. Z fenomenalną imersją, genialnie wykreowanym klimatem świata mroku i postaciami, które pamięta się do dziś. To była gra, w której niedoróbki techniczne znikały, jeśli w ogóle udało mi się odpalić ten tytuł, bo atmosfera i opowieść robiły wszystko, by przykuć mnie do monitora na długie godziny, mimo że pod koniec czuć już było goniący twórców deadline. Dlatego, kiedy usłyszałem, że powstaje Bloodlines dwa, niemalże podskoczyłem z radości na fotelu, bo to jeden z tych tytułów, które zasługują na kontynuację. Przechodziłem jedynkę po trzykroć, za każdym razem innym klanem i mimo że znałem fabułę na wylot, to zawsze zaskakiwało mnie coś nowego i bawiłem się świetnie. Czy to jako mający kija w tyłku Ventrue, szukający guza Gangrel, czy jako wdający się w sprzeczki z sygnalizacją uliczną Malkavian. Niech o świetności tego tytułu świadczy też jego oddana rzesza fanów, rozwijająca, albo raczej naprawiająca ten tytuł po dziś dzień.
This city. We're all fighting over scraps here.
I've seen it razed by fire, shaken by quakes.
Whatever you do in my city, I will hear about it. Seattle is firmly under my control.
Początkowo za Bloodlines dwa odpowiadało studio Hardsuit Labs. Zespół zebrał wokół siebie utalentowanych scenarzystów, w tym Briana Mitsodę, czyli głównego pisarza pierwszego Bloodlines. Był też Kai Clooney jako dyrektor kreatywny i Cara Ellison jako narrative designer. To dawało ogromną nadzieję, że klimat oryginału faktycznie zostanie zachowany, a nas czeka wyśmienita er pe gowa uczta. Prawdopodobnie z niemałą dozą ości, ale na tyle nieistotnych, że raczej w gardle nie staną. Jak już wspomniałem, pierwszy gameplay wraz z zwiastunami pokazany w dwa tysiące dziewiętnastym roku faktycznie wzbudził emocje. Choć animacje były sztywne, a walka wyglądała dość topornie, to jednak czuć było ducha oryginału i klimat świata mroku. A to przecież najważniejsze w tego typu tytule stawiającym na imersyjność doznań. Problem w tym, że za kulisami różowo nie było. Zamiast nowych, rozbudzających wyobraźnię informacji, zaczęły pojawiać się niepokojące przecieki. Produkcja szła ciężko niczym krew z nosa, a Hardsuit Labs ponoć nie radziło sobie z terminami i przekraczało budżet, co prowadziło do konfliktu z wydawcą, czyli Paradox Interactive. W dwa tysiące dwudziestym zaczęły spadać kolejne gromy. Po obsuwie premiery gry Brian Mitsoda i Kai Clooney zostają nagle zwolnieni. Brian Mitsoda w wywiadach zaznaczył, że była to niespodziewana decyzja i nie rozumie argumentacji Hardsuit Labs, bo przecież scenariusz nie był powodem problemów z developmentem. Hardsuit Labs z kolei przyznało, że decyzja ta została podjęta wspólnie z Paradoxem. Chwilę później projekt opuszcza Cara Ellison, również odpowiadająca za narrację w grze. To był moment, kiedy wszyscy poczuliśmy, że coś jest mocno nie tak. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego z projektu odchodzi Hardsuit Labs. Paradox zakończył współpracę ze studiem niespełniającym oczekiwań wydawcy, a pracę nad Bloodlines dwa powierzył innemu deweloperowi.
Na wiele miesięcy zapadła cisza. Nie było wiadomo, kto właściwie tworzy grę, ani w jakim kierunku zmierza jej development i coraz częściej słyszało się opinie, że gra po prostu wylądowała w szufladzie, a co za tym idzie, projekt zwyczajnie zdechł. Niemałym więc zaskoczeniem było ogłoszenie drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na PAX West, że Vampire The Masquerade Bloodlines dwa żyje i jest rozwijane tym razem przez The Chinese Room, studio odpowiedzialne za takie tytuły jak Dear Esther czy Everybody's Gone to the Rapture. Wszyscy zaczęliśmy drapać się ze zdziwienia po czerepach. T C R to studio słynące z narracyjnych symulatorów spacerowicza, a nie z rozbudowanych er pe gów. Nic dziwnego, że od razu zaczęły pojawiać się obawy, czy poradzą sobie z projektem tej skali, ale ewidentnie Paradox wiedział lepiej.
Get your ass back in my house.
To tyle, jeśli chodzi w wielkim skrócie o historię tego burzliwego projektu, chociaż do sytuacji, w jakim znalazło się studio T C R, zapewne jeszcze wrócę w podsumowaniu. Rok temu nareszcie dostaliśmy nowy trailer ukazujący niespecjalnie porywające fragmenty rozgrywki i nową protagonistkę, która, przyznam, swym wyglądem zbyt bardzo przywodziła na myśl świeże traumy związane z Veilguardem i tego typu grami. To jeszcze bardziej zniechęciło mnie do tytułu, bo już wcześniej miałem za złe Paradoksowi całą tę dramę. Zresztą wszystkie zwiastuny, jakie zaczęły się pojawiać od tego czasu, wcale lepsze nie były. Gra na nich nie prezentowała się zbyt okazale i wciąż straszyła drewnianymi animacjami. Gdzieś ta atmosfera świata mroku nawet majaczyła, ale przykryta wylewającą się z ekranu budżetowością i brakiem hmm, kreatywności? No, przyznam szczerze, mina mi zrzedła. To już nie była ta gra, którą nam obiecywano na początku i na pewno nie przypominała tego, co kochałem w oryginalnym Bloodlines. Zamiast ekscytacji pojawiła się uzasadniona obawa, a co gorsze, może nawet i obojętność. Teraz, gdy premiera gry zbliża się dużymi krokami, pojawił się kolejny zwiastun i moja opinia się nie zmieniła. Dalej nie czuję klimatu pierwowzoru, a przedstawiana historia w ogóle mnie nie ruszyła. Mam poczucie, że coś fundamentalnie z tą grą jest nie tak, ale kiedy zobaczyłem, że w sieci zaczęły pojawiać się pierwsze dwie godziny gameplayu na kanałach różnych influencerów, skuszony, postanowiłem rzucić okiem, aby sprawdzić, czy moje obawy są uzasadnione, czy może jednak pozytywnie się rozczaruję, a Bloodlines dwa, podobnie jak poprzedniczka, to taki nieociosany diament. Tak, wiem, nadzieja umiera ostatnia. Ale, ku mojemu zdziwieniu, nie wszystko okazało się tak złe, jak sądziłem. Od razu zaznaczę, że po zaznajomieniu się z materiałem wciąż uważam, że ta gra raczej nie zasługuje na swój tytuł, ale może okazać się całkiem zjadliwym kąskiem dla wypuszczonych fanów świata mroku. Musiałaby tylko spełnić jeden warunek, ale o tym pod koniec. Nie będę tu streszczał całego dwugodzinnego materiału z rozgrywki, a jedynie podsumuję swoje wrażenia i wnioski, jakie mi się nasunęły podczas seansu. Jeśli jesteście ciekawi, to bez problemu znajdziecie na YouTubie udostępniony fragment gry. Ja będę bazował na tym, co zobaczyłem na kanale The Red Brad, gdyż był on pierwszą pozycją, jaka mi wyskoczyła w wyszukiwarce.
Zacznę może od mojej największej obawy, którą rozwiała prezentacja. Otóż nasza protagonistka poza dość edgy imieniem Fire wypada całkiem nieźle. Podczas gry, jak i w nowych materiałach promocyjnych widać, że twórcy wzięli sobie do serca krytykę i mam wrażenie, że wygląd głównej postaci został trochę złagodzony. Mimo dość szorstkiej aparycji i mocno wschodniego akcentu, polubiłem główną bohaterkę. Jej wygląd i manieryzm pasuje mi do czterysetletniej wampirzycy outsiderki, a co najważniejsze, nie sprawia ona wrażenia nadto irytującej. Być może nawet da się ją polubić, zwłaszcza że gra oferuje dość sporo wyborów dialogowych, które ponoć mają wpływać na to, jak będziemy odbierani przez postacie niezależne, co powinno zapewnić nam trochę pola do kreacji własnej wersji tej protagonistki, bo możemy również wpływać na jej prezencję. Z tego, co zaobserwowałem, gra oferuje sporo możliwości zmiany jej wyglądu przez dobory fryzur, makijażu i przebrań, tak jak to było w oryginale, więc pod tym względem nie będę marudził, że nie możemy sobie jej ubierać do woli niczym V z Cyberpunka. Nie wiem co prawda, jak prezentuje się męska wersja Fire, bo tę widziałem jedynie na materiałach promocyjnych i ciężko mi się do tej wersji odnieść. Oczywiście to bardzo subiektywna opinia i świetnie zrozumiem wszystkich, którym mimo to wampirzyca wciąż nie przypadnie do gustu, bo jest to rzecz gustu. Niestety gorzej wypada druga z głównych postaci, czyli Johnny Silverhand, znaczy Fabien. Malkawian detektyw siedzący w głowie naszej protagonistki. Pomijając oczywistą kliszę proszącą się o porównania do gry Redów, to sam zabieg na papierze brzmi całkiem, powiedzmy, zjadliwie, ale w praktyce jest już gorzej. Fabien to bohater kompletnie bez charyzmy. Płaski, nudny, a jego dialogi są nijakie i pozbawione jakiegokolwiek pazura. Jak na detektywa i do tego Malkawiana wypada mało przekonująco i raczej to nie jest wina aktora, bo w tę rolę wciela się mający niemałe doświadczenie Tommy Earl Jenkins, którego mogliśmy usłyszeć nie tylko w nieszczęsnym Avowed, ale i w grach Bethesdy, Guild Warsach, Diablo oraz w Death Stranding, gdzie podkładał głos pod Die Hardmana.
You can't possibly be serious.
Tu ewidentnie zawodzi reżyseria i same dialogi. W dodatku w scenach, gdzie rozmawia z Fire w jej głowie, ekran wygląda po prostu martwo. Żadnej mimiki. Jego profil jest nieruchomy niczym gargulec na gzymsie mauzoleum, a wszystko wygląda trochę jak lekko zanimowana tapeta. Równie blado wydają się wypadać pozostałe postacie niezależnie. Poza całkiem intrygująco zaaranżowanym spotkaniem z szeryfem zabitego księcia, reszta postaci wydała mi się trochę nijaka. Oczywiście muszę tu zaznaczyć, że to tylko wczesne wrażenia z niewielkiego, mam nadzieję, fragmentu tytułu, więc bardzo prawdopodobne, że w tym akurat aspekcie gra będzie miała sporo możliwości, aby jeszcze zabłysnąć. Jednak istnieje pewien problem, który na pewno tego odbioru nie poprawi. Animacje postaci. Wyglądają dość sztywnie, są dziwnie rwane, jakby były animowane ręcznie w pośpiechu i ogólnie sprawiają lekkie wrażenie budżetowości. Oczywiście w oryginalnych Bloodlinesach animacje postaci również zalatywały drewienkiem, ale w scenach dialogowych w miły sposób zwracały na siebie uwagę, między innymi za sprawą niesamowicie odwzorowanych jak na swoje czasy oczu oraz ogólnie bardziej naturalnej motoryki, oczywiście dość ograniczonego, zestawu ruchów. I jasne, dzisiaj oryginalne Bloodlinesy się już mocno zestarzały, Jednak w swoim czasie wywarły na mnie ogromne wrażenie, które pamiętam do teraz. Choć jestem świadom, że różowe okulary nostalgii robią swoje. Podobnie ma się sprawa z walką w tej grze. Już pomijam fakt, że możemy jedynie używać mocy oraz swoich pazurów, bo ewidentnie Fire nigdy nie nauczyła się posługiwać żadną bronią białą, a tym bardziej palną, co jest dość dużym krokiem wstecz względem pierwowzoru i nie jest to do końca prawda, ale o tym za chwilę, to same animacje wyglądają trochę pokracznie. Fire porusza się bardzo szybko. Rozumiem ideę stojącą za tym designem, w końcu jest wampirem. Ale wygląda to jakoś nienaturalnie i drewnianie. To już chyba słowo klucz dzisiejszego odcinka. A momentami nawet trochę komicznie. Postaciom brakuje ciężaru i tej soczystości. I mam ogromną nadzieję, że do czasu premiery ten element zostanie trochę bardziej doszlifowany, ponieważ, mimo wszystko, niektóre z mechanik wyglądały całkiem fajnie i zachęcająco, jak choćby skradanie się i moce wampiryczne uzależnione od wybranego klanu. Posługiwanie się telekinezą otwiera pole do kreatywnego pozbywania się niemilców i jest to jedyny sposób, aby użyć broni palnej w grze. Nie powiem, wygląda to nieźle. Rozczarował mnie też wygląd interfejsu użytkownika, który jest absolutnie bezpieczny, czyli nijaki. Kodeks czy notatki nie zachęcają do czytania, bo wyglądają trochę jak menu w Excelu. W świecie, gdzie klimat jest absolutnie kluczowy, notatki powinny wyglądać jak prawdziwe kartki, listy, wydruki, a nie jak tabelka z arkusza kalkulacyjnego. Schludna, ale nudna. Moim zdaniem to bardzo psuje imersję i w każdej grze tego typu wkurza mnie to niemiłosiernie. Co tej imersji natomiast nie psuje, ale ją wzmaga, to samo miasto i jego wygląd. Przykryte rozświetlonym neonami i ulicznymi latarniami śniegiem, spowite w nocnym półmroku, potrafi zachwycić i buduje całkiem przyjemny, mroczny klimat, wpasowując się kapitalnie w realia maskarady. Jego semi-otwarta struktura zachęca do eksplorowania i chłonięcia panującej w nim atmosfery. I nie tyczy się to tylko samych ulic i zaułków, ale również dachów, bo nasza protagonistka, tudzież protagonista, potrafi się wspinać po wszelkiej maści rurach i rynnach, co otwiera masę alternatywnych ścieżek. Niepokój budzić może jedynie rozmiar udostępnionej mapy, ale jeśli będzie ona wypakowana questami i różnymi aktywnościami, to nie powinno stanowić dużego problemu. Niech przykładem tego będą Deus Exy, Thiefy, Yakuzy czy chociażby lokacje z pierwszej części gry, które przecież były bardzo kameralne, jednak nie przeszkadzało to w czerpaniu ogromnej frajdy z ich zwiedzania. Do tego bardzo nastrojowa muzyka towarzysząca nam w czasie eksploracji, ewidentnie inspirowana oryginalną ścieżką z Bloodlines, świetnie uzupełnia tę melancholijną atmosferę. To wszystko sprawia, że momentami naprawdę mocno czuć wampira maskaradę, choć obawiam się, że to wciąż za mało, aby usprawiedliwić ewidentnie clickbaitowy charakter tytułu, nawiązującego do tak cenionej, pełnoprawnej gry R P G, jaką była pierwsza część. Zwłaszcza że same drzewka rozwoju nie są zbyt imponujące i brakuje tu klasycznej karty rozwoju postaci wzorowanej na podręczniku, co trochę mnie martwi.
Sprawia to wrażenie dość ubogiego systemu, choć należy zaznaczyć, że każdy klan ma sobie tylko przypisane cechy, więc ilość kombinacji, jakie będziemy mieli do dyspozycji, będzie zależna od tego, ile razy będziemy chcieli grę przejść nowym klanem. I tu pojawia się uzasadnione pytanie, czy nowe Bloodlines będzie na tyle regrywalną grą, abyśmy wszystkie te klany chcieli sprawdzić? A skoro przy klanach jesteśmy, docieramy wreszcie do sedna problemu, bo największym problemem gry wcale nie musi być samo studio The Chinese Room, tylko wydawca Paradox Interactive. Według doniesień deweloperzy wcale nie chcieli tworzyć kontynuacji. Mieli pomysł na własną grę o wampirach osadzoną w świecie mroku, być może trochę w stylu Swansonga. Paradox zgodził się pod warunkiem, że zostanie wydana pod tytułem Bloodlines dwa. Najpewniej chcąc odzyskać choć część utopionych w developmencie środków i licząc na to, że rozpoznawalna marka przyciągnie na powrót fanów. Pamiętając, że T C R to studio, które czuje się najlepiej w powolnych przygodówkach, decyzja taka była ryzykownym krokiem. Przyjęcie narzuconego odgórnie tytułu gry wymusiło pewne rozwiązania, które twórcy musieli zaimplementować w mechanikach gry, niekoniecznie pasujące do ich wizji. W efekcie dostajemy projekt rozdarty pomiędzy oczekiwaniami wydawcy, graczy, a tym, co chciałby zrobić twórca. Zaznaczam, że to są oczywiście czyste spekulacje z mojej strony. Jednak polityka D L C Paradoksu chyba zdaje się je potwierdzać i sprawia wrażenie, że wydawca stracił wiarę w tę grę. Próba zablokowania dwóch z sześciu grywalnych klanów za dodatkowym paywallem na premierę to posunięcie absolutnie niewybaczalne. Zwłaszcza że jeden z nich jest ewidentnie nastawiony na skradanie. Na szczęście po burzy, jaką ta decyzja wywołała i ilości negatywnych komentarzy i materiałów z nią związanych, zmusiła wydawcę do reewaluacji tego pomysłu, choć co to oznacza w praktyce, dopiero się okaże. Ale sam fakt, że taka decyzja w ogóle padła, mówi bardzo dużo o podejściu Paradox Interactive. Kolejne przecieki natomiast donoszą, jakoby The Chinese Room miało zostać w najbliższym czasie sprzedane innemu właścicielowi za obopólną zgodą, gdyż umożliwi to odzyskanie kreatywnej wolności dewelopera. Ach, Paradox. I właśnie na tym polega mój problem z Bloodlines dwa. Oryginał, mimo wszystkich błędów, niedociągnięć, miał duszę. Był brudny, nieokrzesany, ale absolutnie wyjątkowy. Jasne, była to gra swoich czasów i dzisiaj nie robi już takiego wrażenia jak kiedyś. Ale tutaj, co prawda czuć klimat świata mroku, mamy naprawdę ładne miasto i fajną muzykę, jednak całość na udostępnionym fragmencie tonie w kliszach, animacjach, którym przydałby się mocny szlif, średnio interesujących postaciach i decyzjach wydawcy, które bardziej szkodzą niż pomagają. Mimo to, szczerze wierzę, że to nie jest zła gra. To całkiem fajny Vampir Maskarada, którego w przecenie chętnie kiedyś ogram, ale jako kontynuacja zdaje się wypadać dość słabo, a w niektórych aspektach wydaje się być nawet krokiem w tył. Dwójka w tytule zobowiązuje i zdecydowanie śrubuje moje oczekiwania. A wystarczyłoby przecież zmienić tytuł, zaznaczyć, że nie jest to kontynuacja, a powiedzmy spin-off i nawet można by zostawić to nieszczęsne Bloodlines, lekko inaczej je aranżując, dzięki czemu Paradox uniknąłby części tych dram, gdyby faktycznie zależało im na tej grze, w co zaczynam mocno wątpić.
Teraz pozostaje nam już tylko czekać na premierę, bo to wtedy okaże się, jakim naprawdę tytułem jest Vampire The Masquerade Bloodlines dwa i jak się ma reszta gry względem tego dwugodzinnego fragmentu. Na pewno z zainteresowaniem będę śledził opinie graczy i wszelkie komentarze, trochę licząc, że się tu bardzo pomyliłem w moich wywodach i kto wie, może za jakiś czas po premierze sam sprawdzę na własnej skórze, ile tego Bloodlinesa jest w drugim Bloodlinesie. A jaka jest wasza opinia? Też jesteście fanami jedynki? Kupiły was trailery do dwójki i nie możecie się jej doczekać, czy wręcz przeciwnie? Ruszyła was ta cała drama z D L C do tej gry? Piszcie w komentarzach, bardzo chętnie poznam wasze zdanie. A jak podobał wam się materiał, dajcie lajka, suba, bo to bardzo pomaga i słyszymy się w następnym odcinku, więc trzymajcie się i do usłyszenia.